Pewna polska para, Kasia i Piotrek, spotkała się na jednym z gorących letnich dni w Warszawie. Ich oczy spotkały się przypadkowo na przeciwległej stronie ulicy, a iskra między nimi zapłonęła natychmiast. Kasia była piękną brunetką o zmysłowych oczach, które przyciągały uwagę każdego mężczyzny. Piotrek natomiast był przystojnym blondynem o czarującym uśmiechu. Oboje czuli, że to przeznaczenie zaprowadziło ich na tę samą ulicę tego dnia. Od tamtej chwili Kasia i Piotrek zaczęli spędzać coraz więcej czasu razem. Ich miłość rosła w siłę, a każde spotkanie było pełne radości i namiętności. Razem odkrywali piękno Polski, podróżując po malowniczych miastach i rozkoszując się urokami natury. Ich relacja była pełna miłości i zaufania. Kasia i Piotrek wspierali się nawzajem w trudnych chwilach i celebrowali razem każde zwycięstwo. Ich miłość była jak płomień, który nie gasł nawet w najtrudniejszych momentach. Jednak los postawił na ich drodze wiele przeszkód. Kasia musiała zmierzyć się z chorobą, która zagrażała jej życiu. Piotrek nie opuścił jej ani na chwilę, stał u jej boku i służył jej wsparciem. Razem przeszli przez wiele leczeń i operacji, a ich miłość tylko się umacniała. W końcu przyszedł dzień, w którym Kasia wyzdrowiała. Była to chwila pełna radości i wdzięczności. Kasia i Piotrek postanowili uczcić ten moment, decydując się na ślub. Ich ceremonia była piękna i wzruszająca, a wszyscy goście mogli poczuć miłość, jaka ich połączyła. Po ślubie Kasia i Piotrek zdecydowali się założyć rodzinę, doczekali się dwójki wspaniałych dzieci i stworzyli szczęśliwy dom, pełen miłości i radości. Ich historia romantyczna była pełna trudności, ale pokazuje, że prawdziwa miłość potrafi przetrwać wszystko.